Mówicie, że chrześcijanie i Żydzi czczą tego samego Boga? To jest ogromna hipokryzja, bo z jednej strony chrześcijanie deklarują: tak, nasz Bóg to Bóg Abrahama i Mojżesza, ale z drugiej strony mówią, że Bóg to Trójca, Ojciec, Syn i Duch Święty. Uznają Jezusa za Boga, głoszą, że bez Jezusa nie ma zbawienia, twierdzą, że judaizm jest niepełny, bo odrzuca prawdziwego Mesjasza. Czyli kompletnie zmienili obraz Boga, jego naturę, działanie, dopisali mu Syna i Ducha, a potem mówią, że to ten sam Bóg i oczekują, że inni to zaakceptują jako logiczne i pokorne. To jakby ktoś przerobił twoje zdjęcie w Photoshopie, dodał ci skrzydła, rogi, ogon dowolnie i ogłosił: to dalej ty, tylko taka twoja prawdziwsza wersja. Jeśli chrześcijaństwo ma swojego Boga, z Jezusem jako wcieleniem i Trójcą jako podstawą, to niech przyzna, że to nie jest już Bóg judaizmu. To jest zupełnie nowa koncepcja. Wyrosła z judaizmu, ale poszła własną drogą i stworzyła coś zupełnie innego. Problem? Chrześcijaństwo chce mieć ciastko i zjeść ciastko. Uchodzić za kontynuację judaizmu dla legitymizacji, a jednocześnie go zastąpić, twierdząc, że ma pełnię prawdy. A i jeszcze oczekiwać, że Żydzi zaakceptują, że ich Bóg został radykalnie przerobiony. Brzmi nieco schizofrenicznie.